Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami serdecznie w takim troszeczkę może innym filmiku, bo będzie przygotowanie do, do takiego a la Sylwestra. I tak sobie pomyślałam, że zrobię takie małe przygotowanie. Użyję Julci tutaj palet, więc będzie coś innego użyte i zrobimy sobie jakiś taki makijaż. Zobaczę, co mi z tego wszystkiego wyjdzie. E, trochę się tutaj widzę, że mam czerwone, bo dopiero zmyłam poprzedni, który miałam i tak jak możecie zauważyć, znowu pojawiły się takie plamy. Jedna pod jednym, można powiedzieć, okiem, a druga pod drugi, więc trzeba będzie to jakoś dobrze zakamuflować. Dwa, nie wiem, czy cienia tutaj nie widać z oświetlenia. Dobra, przyniosłam sobie tą lampę dużą, więc może ciut lepiej, chociaż to jest może mniej w cieniu, to jest bardziej w cieniu, ale jakoś może tutaj damy radę. Z tej strony nie mam nigdzie kontaktu, kontakt mam z tamtej strony, więc no niestety, ale takie warunki do pracy mam. Ok, tak Was tutaj sobie trochę przestawiłam. Mam nadzieję, że będzie teraz tak troszeczkę lepiej e, widać. Gąbkę sobie namoczyłam i tak sobie tutaj ten korektor wklepię, żeby tutaj tej mojej plamy nie było widać. Nawet w sumie to dwóch, ale chyba też mi się wydaje, że już tak bardzo tych plam nie widać, że one tak troszeczkę już zanikły. Kolejny rok dobiegł końca. Także dla co po niektórych zapewne był dobrym, cudownym rokiem, dla co po niektórych może trochę gorszym, ale mam nadzieję, że ten nowy, dwa tysiące dwudziesty czwarty, dla wszystkich okaże się takim szczęśliwym, bardzo pozytywnym rokiem. No wiadomo, to jest tylko takie gdybanie, bo nie wiadomo tak naprawdę, co przyniesie ten nowy rok. Przed nami kolejne dwanaście miesięcy.
Mam nadzieję, że wszyscy, no przynajmniej będziemy zdrowi. Wiadomo, że takie rzeczy materialne to są rzeczami takimi bardziej nabytymi, a no, które można tutaj, można, jak to powiedzieć, własną pracą sobie jakoś tam zapracować na te dobra materialne. Też oczywiście w zależności od tego, jak nam pozwoli zdrowie, bo jak nam zdrowie nie pozwoli, no to tak trochę gorzej będzie właśnie tutaj zapracować na te dobra materialne. Ale jak to się mówi zawsze, no najważniejsze jest właśnie to zdrowie, bo jak tego zdrowia nie ma, no to i te dobra materialne też jakoś tam do nas nie przyjdą. Nałożę sobie ten ciemny, ten czarny cień. Zobaczę właśnie, jak ja w ogóle będę wyglądać w takim bardzo mocnym makijażu. Nigdy sobie takiego mocnego nie robiłam, ale może tutaj sobie coś takiego stworzymy. Nałożę tak to delikatnie tutaj tylko w kąciki oczu. O, coś, coś takiego. Trochę to sobie rozblenduję. Trochę to sobie rozblenduję. Tak ciężko tutaj malować się w podglądzie. Ok, sobie tak trochę to porozcierałam. Teraz tutaj mam paletę z Revolution, to chyba jest tak, Revolution. I tutaj mam taki szary cień i tak pomyślałam, że tym szarym cieniem sobie tak delikatnie tutaj to jeszcze rozetrę. Tak jak Wam mówię, nigdy wcześniej nie malowałam się aż tak ciemno, także zobaczę w ogóle, jak to będzie się prezentować i czy to w ogóle nada się do jakiejś takiej, wiecie, publikacji, bo to też, żeby nie wyglądać jakoś tak bardzo strasznie, bo to też nie o to chodzi, żeby tutaj jakoś sobie plamę zrobić, a tak w podglądzie dla takiego, wiecie, makijażysty jak ja, czyli takiego bardzo raczkująco początkującego, no to jest tak dość ciężko się malować. Dobra, teraz sobie nałożę takiego troszeczkę jaśniejszego cienia, tak zwanej bazy. W sumie to powinnam może od tej bazy zacząć, nie? Ale teraz sobie tak tutaj nałożę tą bazę. Długo też nie chcę tak tutaj, wiecie, siedzieć i gadać i malować się, bo dopiero co było takie, można powiedzieć, szykowanie się, tylko wtedy szykowałam się na Wigilię, a teraz szykuję się na takiego, powiedzmy, Sylwestra.
Dobra, coś takiego. Na razie mam wrażenie, że mam jedną wielką plamę, więc muszę to zobaczyć sobie w lusterku. Chyba aż tak tragicznie to nie jest. Zresztą wy ocenicie i napiszecie mi, co myślicie w komentarzach. Więc to i teraz nałożę sobie taki błyszczący cień, bardzo błyszczący, z takimi dość dużymi drobinkami. Wezmę sobie taki, można powiedzieć, płaski pędzelek. O tutaj coś takiego sobie nałożę. I to sobie nałożę o tutaj tak przy tym szarym cieniu, bo też nie chcę tutaj, żeby to oko całe się mi bardzo jakoś tak świeciło. Także o, coś takiego. I teraz nakładam taki najjaśniejszy cień z tej palety, ale on jest już bez drobinek, tutaj w kącik oka i tak pod łuk brwiowy. Nie wiem, coś takiego mi powstało. Tak jak Wam mówię, no ja to się cały czas uczę. Nie wiem, czy ja tu będę make-upistką. Ostatnio, także ostatnio miałam bardzo fajne zapytanie od Janinki, ale to nie jest y, Janinka z, od niku Jan Mus, tylko to chyba mi się wydaje, jest jakaś taka nowa osoba, nowa właśnie pani o imieniu Janina, bo tam było właśnie nick Janina, ale dalej nie pamiętam i ona na, zadała takie bardzo fajne pytanie i w sumie to pytanie było takie bardziej pytanie, stwierdzenie, także ja to mam na uwadze i zamierzam to tutaj odpowiedzieć, ale może już nie, dziś nie będę robić takiej rozkminy, ale tylko chciałam powiedzieć właśnie Janince, że mam to na uwadze i na pewno taka no rozkmina tutaj powstanie. Tak powiem Wam szczerze, przy makijażu to jakoś tak ciężko mi tutaj jest poruszać jakieś takie inne tematy. <laughs> Bardziej to ja się skupiam na tym, co ja tutaj w ogóle tworzę, bo ja pierwszy raz takie rzeczy tworzę i dlatego wolę się skupić na tym. Dobra, gdzie jest mój pędzelek? Muszę właśnie tutaj pędzelki sobie nowe zakupić, bo teraz pędzelki są troszeczkę podbierane przez Julii, więc wiecie, jak to jest. O, później w takich częściach dostajecie pędzelki. No i czasami no nie ma się na przykład czym tutaj umalować. Tak trochę bardziej opadł ten brokat mi tutaj na... Tak trochę widzę, że mocno opadł ten brokat pod oko na policzek i będę musiała to wszystko usunąć, a ja je jeszcze tutaj nie nakładałam właśnie tego fluidu. Dobra, wydaje mi się, że oko może być tak. Możecie sobie go tutaj teraz zobaczyć dobrze i powiedzieć, co o tym myślicie. Wydaje mi się, że spoko wyszło, raczej wyszły oba oczy jednakowe, ale to Wy widzicie lepiej niż ja, bo mi tutaj ciężko jest zobaczyć się właśnie w tym podglądzie. Także oko by było na razie skończone. Teraz yy, muszę to sobie tutaj tak, tutaj to pousuwać. Ok, wydaje mi się, że tak zminimalizowałam połysk pod okiem. I teraz nałożę sobie podkład. Podkład tamten mi się skończył, wydłubałam wszystko. Ja go sobie tutaj, tak jak Wam mówiłam, ucięłam, wyjęłam wszystko, dosłownie wszystko, co było w tubce i teraz mam nowy z tej samej serii. Powiem Wam, że bardzo mi dobrze się sprawdza i jak będę teraz w sklepie w T K Maxx, dobrze chyba mówię, to jak będą znowu po jedenaście złotych, to sobie je zakupię. Nie wiem, czy one są dostępne w jakiejś tutaj innej drogerii, ale właśnie to jest Essence. Ale no może, może i w Hebe by były, w Rossmannie nie jestem pewna, czy jest Essence. Jakby wiecie, to piszcie na dole w komentarzu, bo naprawdę bardzo dobrze mi się sprawdza i to jest odcień zero czterdzieści. Ten też był zero czterdzieści? Chyba tak. Wanilia. To była wanilia? Tak, wanilia. zero czterdzieści były, oba są. Także teraz sobie już tutaj nakładam, tak szybko, ale już chyba bez gadania. Jeżeli chodzi o nas, to ten rok, no powiem Wam szczerze, jakby nie jedna osoba, która no tutaj zmaga się z chorobą, to by było wszystko ok. No ale jedna osoba właśnie zmaga się z, no, z chorobą, no i ja tak za bardzo to ok nie jest. No ale mam nadzieję, że wszystko ułoży się i ten dwa tysiące dwudziesty czwarty będzie w porządku. Jeżeli chodzi o mnie, to w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zamierzam skończyć ten mój kurs właśnie tutaj, no kosmetyczny. Nie wiem, co będzie z tym kursem na paznokcie, który chcę tutaj zrobić, bo z tego, co ja się orientuję, nasza pani od paznokci odchodzi i to już w lutym, także to mi się troszeczkę bardzo nie podoba, bo jednak ona mm, robiła chyba najlepsze te pazury, bynajmniej trzymają się. Poza tymi y, dwoma, bo właśnie tutaj ostatnio pani mi robiła y, paznokcie, ta właśnie stylistka paznokci, o. Więc y, oprócz tych, o tutaj, bo ten mi odpadł, ale to odpadł dlatego, bo mi tutaj Zaczęły palce krwawić, to znaczy te moje skórki, tak jak Wam wcześniej mówiłam. No i chyba właśnie przez to już tam do końca tak dobrze nie dojeżdżała i one, ten odpadł, troszeczkę może i z mojej winy. Troszeczkę są za długie, także bo dziewczyny robią naprawdę takie długie paznokcie. Teraz dopiero mam zajęcia za dwa tygodnie, więc no może wtedy sobie poprawię, a jak nie, to zamierzam sobie tutaj sprawić prezent, od razu Wam powiem, na urodziny, moje urodziny, i będzie to frezarka, a od rodzinki już im powiedziałam, że jeżeli chcą mi tutaj sprawić jakiś prezent na urodziny, to chcę, co ja chcę? Lampę. Lampę do utwardzania, więc będę coś tutaj sama kombinować, ale tak jak Wam mówię, właśnie zamierzam pod tym kątem właśnie też sama jakoś tutaj iść. No, widziałam już, miałam frezarkę w rękach, także to jest nic strasznego, bo zawsze myślałam właśnie, że frezarka to jest jakieś takie, wiecie, straszna maszyna, która tutaj zrobi krzywdę, ale widzę właśnie, że ta frezarka to nie zrobi krzywdy, nie ma jej się czego bać, aby tylko właśnie delikatnie przykładać do płytki paznokciowej i będzie wszystko no okej, także to trochę nad tym ubolewam właśnie, że pani od paznokci ma w planie odejść w lutym, bo jednak chciałam, że u tej pani robić właśnie te pazury. Ona zupełnie inaczej robi niż te wszystkie dziewczyny, które robiły mi do tej pory. To znaczy nie w sensie te moje dziewczyny, koleżanki, tylko w sensie panie y, stylistki paznokci, bo ona jeszcze dodatkowo bierze w takie klamry do utwardzania i wtedy właśnie stwierdziła, że one bardziej nabierają taki kształt, no i są lepiej jakby utwardzone w tych klamrach. Także to była taka, powiem Wam szczerze, dla mnie nowość, bo mm, żadna z właśnie stylistek paznokci nie używała takiej klamry. Także no wiecie, ja jestem człowiek ciekawski, to jej od razu zadałam dwa miliony pytań. Po co, na co i dlaczego, nie? Także stąd wiem. I ona też właśnie, żeby nie piłować paznokci, to sobie odwracała w drugą stronę i wtedy stwierdziła, że ten żel lepiej się tutaj jakby układa. I powiem Wam, że naprawdę o dziwo wszystkie się utrzymają. Minęło już, no już minęło, bo już mama odrost, także jednak y, trzeba by było właśnie tutaj pomyśleć, ale ogólnie to jestem zadowolona. No i, i chyba tyle, jeżeli chodzi właśnie o takie, można powiedzieć, plany naukowe, co dalej nie wiem, jak ja będę tutaj, w jakim kierunku szła.
Także zobaczymy po prostu, co przyniesie ten nowy dwa tysiące dwudziesty czwarty. Ale bym chciała właśnie tak może troszeczkę bardziej pomyśleć też i o sobie, jakoś bardziej tutaj zacząć może się rozwijać i mam nadzieję, że to jakoś wszystko mi się uda pogodzić. I właśnie to pytanie y, toczyło, no, tyczyło się właśnie szkoły, domu i tak dalej, ale to tak jak Wam mówię, będziemy poruszać już po nowym roku, którymś tam z vlogusiów. Dobra, także wydaje mi się, że tutaj jest oki. Przy sztucznym świetle to tak jest trochę źle się tutaj malować. Tutaj można by było trochę poprawić może, bo wiem, że dziewczyny to mają jakoś tak tutaj bardziej tak zarysowane. Tu zarysują, tam zarysują, te takie, wiecie, makijażystki. No a ja nie jestem taką makijażystką, także od razu mówię, ja nie jestem makijażystką, ja się dopiero uczę i mm, każdy tam sobie wykonuje po swojemu ten makijaż. Ja wykonuję go tak, jak umiem ja. Ale na pewno tutaj nikogo nie uczę i nikogo nie zamierzam uczyć i nikogo nie zamierzam tutaj, wiecie, jakoś tam nastawiać, żeby robił tak jak ja. Ja po prostu chcę tutaj, no, z Wami się wyszykować na ten taki ala Sylwester, można powiedzieć. Tutaj nie wiem, czy to jest cień, ale to chyba jest, tak, to jest cień. Więc to by było zrobione. Teraz będzie kontur twarzy. Teraz będzie kontur twarzy i tutaj mam paletę z Hean. Muszę ją wykończyć, żeby już ją tutaj zdenkować, nie trzymać za długo. I znowu Cruella de Mon wkracza do akcji. Julcia zawsze, wiecie co, zadaje mi takie pytanie, po co ja się tak krzywię, ale ja tak muszę. Czy to maluję rzęsy, czy to maluję tutaj policzki. Hmm, chyba inaczej bym się nie umalowała.
I am a woman, not here to please you. It's time to move on, cause my time is now. I am a woman, play by my own rules. I got my two feet on solid ground. And then I take the first step a million more. And I make mistakes I never made before. But either way, I know I made up my mind. I'm through feeling scared, I'm leaving all that behind. So I'm gonna let it shine on you. Make room for everything that's true. Do whatever I wanna do. And then I let it shine on you, you.
I'm gonna let it shine on you, you.
Ok, już prawie gotowa jestem. Oczywiście musiałam się umalować tutaj pod okiem. Chciałam sobie nakleić rzęsy sztuczne. Myślałam, że one są takie z klejem, ale niestety nie są z klejem, więc nic z tego nie wyszło. Ale powiem Wam szczerze, że tak jak sobie przyłożyłam do oka, to nie są takie tragiczne, więc muszę zakupić ten klej do tych rzęs i spróbuję sobie któregoś razu tutaj przykleić. O, może na urodziny sobie takie strzelę. Także zobaczymy, bo w sumie jestem bardzo ciekawa, jakbym wyglądała z takim, wiecie, buszem na oku.
I don't need no savior, no helping hand, no one to make me feel love again. I am a woman coming alive. Glory again, we will survive. And then I take the first step a million more. And I make mistakes I never made before. But either way, I know I made up my mind. I'm through feeling scared, I'm leaving all that behind. So I'm gonna let it shine on you. Make room for everything that's true, yeah. Do whatever I wanna do. And then I let
Przyszedł czas na pożegnanie w starym roku i na przywitanie w nowym roku. Przede wszystkim chciałabym Wam podziękować za trzysta sześćdziesiąt pięć dni spędzonych razem z nami. Nie tylko za te vlogmasy, które tutaj teraz razem przeżywaliśmy, ale za każdy jeden dzień. Dziękuję Wam z tego za to, że byliście tutaj ze mną przez ten cały rok, bo wydaje mi się, że raczej było bardzo mało takich dni, w których filmiku nie dodawałam, a raczej publikowałam tak chyba codziennie, dlatego dziękuję Wam wszystkim za to, że byliście z nami przez ten rok czasu, przez te trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. Dziękuję za każdy jeden komentarz, za każde jedno serduszko, za ten kciuk do góry i za ten w dół też, bo w sumie to chyba nie ma najmniejszego znaczenia, czy on jest do góry, czy w dół, no ale wiadomo, bardziej cieszy i motywuje ten do góry. Także za to Wam ślicznie dziękuję. Dziękuję Wam za wszystkie życzenia noworoczne nadesłane dla nas z okazji właśnie zbliżającego się nowego roku. I z tego miejsca pragnę Wam również złożyć wszystkiego najlepszego z okazji nowego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Samych pozytywnych emocji, dużo zdrowia, Niezapomnianych chwil, spełnionych marzeń i niech każdy dzień będzie krokiem do lepszego jutra. Życzę nam wszystkim razem spokoju, przede wszystkim spokoju w naszym kraju, jak i też poza jego granicami. Wszystkiego najlepszego, co tam sobie jeszcze zamarzycie. Wiem, ja nie jestem najlepsza w składaniu życzeń, zawsze miałam z tym problem i tutaj otwarcie do Was to też mogę powiedzieć, że składanie życzeń nie jest tutaj taką moją, można powiedzieć, silną stroną. Dlatego tak od serca cieszmy się z tego, co mamy, cieszmy się przede wszystkim że ze zdrowia. Wiem, tak jak Wam wcześniej wspominałam na początku, nie każdy tutaj może cieszyć się ze zdrowia, ale przede wszystkim życzę Wam właśnie dużo, dużo zdrowia. Te rzeczy materialne w formie, nie wiem, prezentów, czy jakiegoś tam lepszego jedzenia, wyjazdów i tak dalej, to wydaje mi się, że są to tylko takie dodatki do tego naszego życia, na które jedni sobie pracują bardziej, drudzy sobie zapracują mniej, ale można to wszystko raczej osiągnąć dzięki tutaj tak jakby swojej silnej woli, silnemu jakiemuś takiemu samozaparciu, no i ciężkiej pracy. Bo wiadomo, bez tej pracy no raczej do niczego nie dojdziemy. A jak nie ma zdrowia, którego tutaj też może, no co po niektórym z Was brakuje, no to będzie wtedy ciężej dojść do tych rzeczy i dóbr materialnych. Dlatego przede wszystkim, tak po polsku, od serducha życzę Wam dużo, dużo zdrowia. Cieszcie się nowym rokiem, spełniajcie swoje marzenia i do zobaczenia już w nowym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku z takimi normalnymi, domowymi i nie tylko vlogusiami. Mam nadzieję, że nadal będziecie tutaj razem ze mną przez kolejny rok i razem wspólnie doczekamy do kolejnych tutaj vlogmasów i do kolejnego nowego roku, że będziemy w tym samym składzie, że nikogo tutaj z nami nie zabraknie, czy to na kanale, czy w naszych tutaj prywatnych domach, w naszym prywatnym życiu. A teraz już znikam, nie przedłużam, także cudownego nowego roku rozpoczynającego się i samych pozytywnych emocji, samych pozytywnych chwil. Pa!